Usiądź teraz wygodnie. Połóż swoje stopy płasko na ziemi. Delikatnie wyprostuj twoje plecy. Na początku przenieś twoją uwagę na twoje ciało. Co dzisiaj w nim czujesz? Weź teraz jeden głęboki wdech i wydech. Przez chwilę mniej swoją uwagę przy mięśniach twojego brzucha lub przy wpływającym i wypływającym powietrzu przez twoje usta lub nos. Pozwól, żeby rytm twojego oddechu poprowadził cię. Pomyśl o tym, że ten oddech był przy tobie, zanim o nim pomyślałeś. Był przy tobie całą noc, wczorajszy dzień. Był niezależnie od tego, jak się czułeś, czułaś. Twój oddech jest jak Bóg, podtrzymujący twoje życie przez całą noc, cały poprzedni dzień, niezależnie od tego, co robiłeś, jak się czułeś.
Każdy Twój wdech i wydech mówi o tym, że Bóg wciąż chce podtrzymywać Twoje życie. Wciąż Go chce, wciąż Ci ufa. Zostań teraz przez chwilę z myślą, że właśnie teraz Bóg podtrzymuje Twoje życie i chce go. Teraz w tym momencie jestem w obecności Boga. Pomyśl teraz o sile, która jest w Tobie, energii, być może także tej agresywnej, brnącej do przodu. Jaka ta energia w Tobie jest?
Co na co dzień robisz z tą energią? Jak do niej podchodzisz? Z zaufaniem czy niepewnością? Strachem? Pomyśl teraz, że ta energia jest dobra. Jest w tobie wiele dobra, energicznego, może nawet agresywnego, takiego, które dąży do rozwoju. Postaraj teraz, postaraj się teraz stanąć przed Bogiem. Do jakiego dobra możesz zaangażować Twoją siłę, energię, agresję? Do czego dobrego wyrywa się Twoje serce?
Pod koniec tej modlitwy wypowiedz Bogu to, co teraz w Tobie jest. Przedstaw to Mu i bądź otwarty, otwarta na to, co On może Ci zaproponować. Kiedy będziesz gotów, zakończ tę modlitwę. Do usłyszenia jutro.